Widzisz?
Nie przemienię.
Widzisz? Chciałaś mnie oszukać.
Sorry.
Jedyna normalna w tym całym zestawieniu to ta z tyłu.
Dzięki. No widzisz, jestem z tyłu.
O, no wiesz co, jesteśmy bardzo normalni.
Każdy uważa, że jestem z tyłu, bo one mnie nie chcą wpuścić.
No ale możecie nie gadać wszystkie we trzy w tym samym momencie? Ja nie mam trzech uszu, żeby każdym uchiem słuchać jednej. Jak się drze jedna w okularach, drze się ta honorata, która nie jest honoratą i ta najinteligentniejsza, to ja nie jestem w stanie rozszyfrować, co wy chcecie mi powiedzieć.
Spokojnie.
No widzicie, jaki fajny chłopak? Trzeba słuchać takiego mądrego. Ale dziękuję, że nazwać mnie inteligentną. Bardzo dziękuję.
No bo jesteś inteligentna.
Dzięki, co da się powiedzieć po moich oczach. Dobra, żartuję.
A, ale narcystyczna też. Ale ten...
What the fuck?
W sumie, tak, w sumie.
Ja tak naprawdę mam bardzo niską samoocenę. Żartuję.
Nie no, najładniejsze oczy ma ta po prawej. Czyli ta rzekoma honorata.
Aha, ta.
No.
Wow.
A widzisz, tam skomplementowałem, tam też, tej nie skomplementowałem, już się zrobiła zdenerwowana. Tak właśnie jest z kobietami. Jak nie zwracasz na nią uwagi, to ona zaczyna być zezłoszczoną kobietą i zaczyna cię wyzywać.
No i dlatego prawda?
Zaraz mnie skipnie, zobaczycie. Ja wam gwarantuję, że jeszcze 3 minuty rozmowy powiem coś takiego, co sprawi, że mnie skipnie, bo nie wytrzyma. Ona ma słabą psychikę.
Nie, ale my nie pomijamy, to typy nas pomijają, ale słuchaj, kobiety to trzeba traktować na równi.
No.
To na równi, to i to, a nie to, to, to.
A, czyli jak ktoś jest głupi i brzydki, to mam mu powiedzieć, że jest piękny i zajebisty, tak?
No, czasem tak lepiej.
Nie, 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 nie. Mów prawdę, zawsze mów prawdę.
Nie, bo czasem możesz kogoś doprowadzić do
Ale
Filipo.
samobójstwa.
ja zawsze mówię każdą prawdę i naprawdę
6 złotych. Pozdro Minku
Tak, bo moja koleżanka powiedziała
bohater.
Donate.
komuś kiedyś, że jest brzydki i rudy i się zabił.
No i co z tego? No i dobrze.
I się zabił.
Nie zabił się, what the fuck?
<laughs> Dobra, żartuję, nie zabił się, ale...
Jesteś jakimś youtuberem, gamerem, coś takiego?
Tak, bo jesteś taki ten... Bo jest
Czekaj, czekaj, nie gadajcie wszystkie w tym samym momencie! Boże święty! Już, spokój!
Ziomek PS.
Jesteś jakimś gamerem?
Już, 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 ej, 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 już.
Mam, ale że cię uwielbiam, to masz jeszcze te 4 złote malo
Marika.
Jak on o nim to nie mów.
O...
Ej, ale
Dobra, dobra, bo to są trzy kobiety, to są trzy kobiety, to wychodzi spoza strefy komfortu, trzeba to uspokoić. Trzy kobiety to za dużo jak na moją głowę, nie jestem żadnym gamerem, spokojnie, nie mówcie wszystkie we trzy, gadajcie po kolei, bo nie idzie tego zrozumieć, już o tym mówiłem dwa
jesteś jakimś gamerem.
Weź,
razy.
Spokojnie.
Znacie ten...
Gościu. A co jakbyśmy ci powiedziały, że jesteśmy trochę jak
przestań!
Znacie takiego gościa jak tak zwany Don Knur?
Kamil?
Nie.
A, to taki gościu, on siedzi ogólnie, miał kiedyś brodę chyba i wąsa, siedzi dzisiaj w takiej czerwonej koszulce.
Ale nas...
No taki tak zwany zjebelando. Powiem wam tak, jak traficie na tego człowieka, skipujcie to.
Nie.
Skipujcie i trzymajcie się od tego z daleka. Bo to jest jak gówno. W gówno, no nikt nie lubi wchodzić w gówno, bo wiadomo, że nie dość, że śmierdzi, później taki dziwny posmak, dlatego to gówno trzeba omijać takim wielkim łukiem. Takim wiesz, tak jak Robert Kubica w zakręty wchodzi, tak samo ty musisz omijać tego człowieka.
A czemu musimy go omijać, co jest w nim takiego negatywnego?
No jest gównem.
Okej.
Kim on jest? Kim on jest?
A tak może sprecyzujesz?
A, czy mam sprecyzować gówno?
Tak.
Tak.
Znaczy w sensie jakiego charakteru, że jest taki.
To smakuje jak gówno.
Czekaj, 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 ale nie gadajcie wszystkie we trzy.
O mój Boże, ale ty masz...
Może znowu mnie blokują.
Nie masz
Mówiłem, że mnie skipną. Powiedziałem, że mnie skipną 2 minuty temu. I to skipnęła ta w okularach.
Cześć.
Wiedziałem, że nie ma psychiki. Siema.